Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy piętnastego września. No i dzisiaj coś z siewu pszenicy. Aktualnie siejemy odmianę Banatus z hodowli Saaten Union. Zaraz sobie zobaczę, ile zostało. Według siewnika około dwieście pięćdziesiąt kilogramów jeszcze. O, w środku jeszcze jest dosyć sporo. Odmiana wysiewana jest w obsadzie dwieście pięćdziesiąt do dwustu siedemdziesięciu roślin na metrze. Tak wygląda pole po siewie. W tym roku sto procent bez zagarniacza. W zeszłym roku siałem pszenicę częściowo z zagarniaczem i częściowo bez zagarniacza. No i bez zagarniacza były dużo lepsze wschody, dużo szybsze wschody, tylko że w zeszłym roku też było sucho, jak sialiśmy pszenicę. No ale mimo wszystko te wschody były dużo lepsze. No i później jak siałem po burakach cukrowych, to również siałem bez zagarniacza. Tu widać, że naprawdę yy, nie jest jakieś pole zabetonowane tutaj po tej rolce dociskowej. Fakt, że docisk jest dosyć duży zrobiony, żeby tutaj właśnie na tej glince yy, te nasiona były fajnie, no żeby na wierzchu nie leżały. Wygląda to dobrze, myślę, że wschody powinny być bardzo fajne, no bo warunki są rewelacyjne. Teraz przez weekend spadło trzydzieści litrów deszczu, więc naprawdę tylko się cieszyć. No więc witam ponownie z kabiny. Tak jak mówiłem, aktualnie sieję odmianę Banatus z hodowli Saaten Union. Siałem też w tym roku Admonta. Także Admonta niedużo, bo z zeszłego roku miałem materiał siewny. Ale Banatusa w tym roku dosyć dużo sieję, bo mam łącznie cztery tony. Więc na pewno po burakach cukrowych też będzie Banatus zasiany. Co roku siałem Artista, też z Saaten Union i naprawdę mi się fajnie sprawdzał. Był naprawdę dobrze, stabilnie plonującą odmianą. Banatus to jest nowsza genetyka, nowsza odmiana, ma cztery i pół mrozoodporności, Artist ma cztery mrozoodporności. Po rzepaku siejemy właśnie w obsadzie dwieście pięćdziesiąt do dwustu siedemdziesięciu roślin na metrze, według map aplikacji, które mam tutaj wgrane. Tu jest właśnie ta mapka aplikacji, tutaj są różne pola właśnie, tak to wygląda. Są trzy strefy zrobione. To znaczy wygląda to dokładnie tak, że jest, zdjęcia satelitarne są robione i z tych zdjęć satelitarnych sprzed dokładnie sześciu lat, od dwa tysiące szesnastego roku jest robiona średnia danej działki, czyli są brane pod uwagę lata mokre i suche. Tutaj też no właśnie jest wykazany potencjał tej gleby mniej więcej, no bo wiadomo, to nie jest tak dokładnie jak skan gleby. Są firmy, które się tym zajmują, ale tutaj w moich, na moje potrzeby, no tu jest teraz glina, no jest sto dwadzieścia trzy kilogramy na hektar, czyli zwiększyło dawkę, ale na moje potrzeby, tak jak mówię, no to jest w miarę precyzyjne. No i sieję już drugi rok z rzędu właśnie według tych map aplikacji. W zeszłym roku się to fajnie sprawdziło, jest to fajny sposób na oszczędność. Tu jest akurat sto osiemnaście kilogramów na hektar, czyli tu sieję teraz dwieście sześćdziesiąt roślin na metrze, a tam z tamtej strony, gdzie jest dużo słabsza ziemia, to jest dwieście pięćdziesiąt roślin na metrze, czyli jest sto czternaście kilogramów na hektar. I tak to właśnie wygląda.
Tu też głębokość siewu w tym roku naprawdę bardzo płytko, około dwa centymetry. Ustawienie redlic jest tak jak na rzepaku, na siew bezorkowy, bo na siewie orkowym coś tam trzeba tę redlicę wypłycić jednak, bo jak jest mniej tych resztek, to wiadomo, że ta redlica ma tendencję do bardziej, no, do, do głębszego siewu. Tak to przynajmniej wychodzi w praktyce. Także siew bardzo płytki, no bo są dobre warunki. Prędkość siewu dziesięć kilometrów na godzinę, tysiąc siedemset na silniku, osiemset siedemdziesiąt na wałku, wałek na tysiąc ustawiony. Dlaczego takie wysokie obroty wałka? Z tego względu, że po prostu jadę szybko dziesięć kilometrów na godzinę i mam wrażenie, że przy mniejszej prędkości ta obrona aktywna nie podetnie wszystkiego tak dokładnie. No i na glince, wiadomo, nie rozbije tych brył. Mimo tej właśnie prędkości obrotów wałka, to jeszcze sobie na glinie zwolnię trochę, żeby właśnie lepiej to doprawić, żeby lepiej rozbić, żeby po prostu nasiona nie leżały gdzieś tam na wierzchu czy w jakichś bryłach. To jest naprawdę mocno gliniasty kawałek w tym miejscu na górce. Tu po orce to są naprawdę bardzo duże bryły, no po kultimerze ta struktura jest dużo lepsza. Ale też właśnie ja, tak jak mówię, no pod rzepak to raczej preferuję orkę, bo są równiejsze wschody. Miałem w tym roku zasiany rzepak po grochu i niby wszyscy mówią, że resztki pożniwne chronią przed zaklepaniem gleby, przed erozją, mm, erozją wodną czy wietrzną, przed wietrzną to się zgodzę, a przed wodną chyba nie do końca jednak. Po prostu mocno zaklepało tą glebę i no musiałem przesiać. Gdyby nie deszcz, to fajnie by to wyszło, bo w zeszłym roku miałem zasiane po grochu bezorkowo i fajnie to wyszło. Tylko też te samosiewy grochu były mocno upierdliwe i praktycznie no dopiero w fazie trzech liści, jak mogłem pryskać rzepak na chwasty, no to zwalczyłem to samosiewy grochu. E, a one dosyć mocno konkurowały z tym rzepakiem, no i później też widać było braki w obsadzie rzepaku, że tam po prostu groch wydusił te nasiona rzepaku, te rośliny rzepaku małe. Preferuję bardziej tą orkę w tym rzepaku, albo ewentualnie strip till. Technologia strip till mi się bardzo podoba w rzepaku, bo ona oczyszcza nam ten pas siewny e, z tych resztek wstępnie. I te nasiona są po prostu wysiewane w czystą glebę, we w miarę czystą glebę, wiadomo, nie jest idealnie czysta, ale jest taka wystarczająca do wschodów rzepaku, żeby były równe wschody. Jest wyciągnięta wilgoć w pasie i naprawdę w strip till jestem w stanie uwierzyć, bo zresztą siałem w strip tillu rzepak, to jestem w stanie uwierzyć w to, że, że te wschody są na równym poziomie jak po orce, ale taka uprawa całopowierzchniowa to raczej do końca mnie nie przekonuje w rzepaku, czy w burakach cukrowych na przykład też strip till się fajnie sprawdzi, ale znowu orka niekoniecznie i w przyszłym roku sto procent buraki będą bezorkowo zasiane. Aktualnie jest wysiane międzyplon pod buraki cukrowe, a co dalej z tym będę robił, to, to po prostu będę was informował na bieżąco w kolejnych filmach. A pszenicę i jęczmień ozimy sto procent bezorkowo, tutaj po rzepaku, no po rzepaku jest tak mało tych resztek, są tak fajne warunki, że tutaj nie ma sensu tego orać kompletnie, a tym bardziej, że coroczna orka też nie jest dobra ani dla gleby, ani dla chwastów, samosiewów rzepaku, które później po prostu będą upierdliwe, bo wszystkie samosiewy, wszystkie nasiona, które teraz nie skiełkowały, a które skiełkują teraz mi w pszenicy, po prostu będą zwalczone Z herbicydem będą zwalczone. A jakbym to zaorał, no to niestety, ale te chwasty, te nasiona były po prostu w glebie. Uzupełniłbym bank nasion w glebie samosiewów rzepaku, bo rzepak wiadomo, że w glebie potrafi przetrwać dziesięć lat. I jeszcze po dziesięciu latach powschodzić. Jest tak upierdliwy jak burak cukrowy pod tym względem. Więc tutaj też ta bezorkowa uprawa na pewno ma lepszy wpływ na, no raz, że na strukturę gleby, a drugi, druga sprawa, że na właśnie ograniczanie presji samosiewów rzepaku. U nas na przykład nie ma w ogóle problemu z samosiewami rzepaku, niektórzy mają z tym duży problem. U nas nie ma z tym kompletnie problemu, ale to z tego względu pewnie, że po żniwach czekam z talerzowaniem e, około dwóch, trzech tygodni, aż te samosiewy skiełkują rzepaku, nie ruszam w ogóle ścierniska po rzepaku. Później idzie talerzówka na pięć centymetrów, dosłownie bardzo płytko, żeby tylko zniszczyć samosiewy. E, I następnie właśnie po około tygodniu czy po dwóch tygodniach, jak zdąży znowu coś skiełkować, jest kultimer na dwadzieścia, w tym roku dwadzieścia dwa centymetry kultimerem jest uprawiane. No i siew broną aktywną. I coś jeszcze zdąży powschodzić tego rzepaku po siewie, chociaż bardzo mało jest tych samosiewów, bo są dwukrotnie zwalczone właśnie przed siewem. Ale to, co zdąży powschodzić, to wiadomo, nie jest, nie siedzi już w glebie, tylko jest zwalczone herbicydem później powschodowym. Więc tutaj też, tak jak mówię, pod względem samosiewów rzepaku taka technologia jest moim zdaniem idealna. Teraz rzadziej będzie orane co trzy, pewnie może nawet cztery lata, tylko pod rzepak, bo jak wejdą buraki cukrowe w podozmian całkowicie na wszystkich polach, bo dopiero trzeci rok sieje buraki cukrowe. Ta orka całkowicie, tak jak mówię, zła nie jest, są równiejsze wschody rzepaku. No i orka też wiadomo, fajnie pogłębia warstwę orną, warstwę tą żyzną. Także jak najbardziej raz na kilka lat moim zdaniem to nie jest błąd, a nawet bym powiedział, że to jest zaleta. No nie ma sensu orać po rzepaku, jak jest tak mało resztek pożniwnych. Nawet jak nie mieliśmy kultimera, to robiliśmy to po prostu talerzówką. Szła talerzówka na te dziesięć centymetrów i też to fajnie wychodziły, też były fajne wschody pszenicy, tylko wiadomo, jak było sucho, no to później było widać to właśnie, że po tej talerzówce były dużo gorsze plony jak po orce, bo wtedy kultimera nie było, no to była albo orka, albo, albo po prostu talerzówka. A po orce były po prostu lepsze plony, dlatego że było po prostu głęboko spluchnione, a różnicy w plonie między orką a kultimerem w pszenicy nie ma kompletnie żadnej, więc zaoszczędzamy czas, zaoszczędzamy paliwo. No więc to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach, cześć! Tutaj jeszcze co wam chciałem pokazać. Dywanik, który dostałem na testy z firmy Max Dywanik. Trochę inny jak ten gumowy i welurowy. To jest taka bardziej pianka z dziurami. Te dziurki są właśnie po to, żeby Brud się zatrzymał w tych dziurkach, żeby po prostu nie wypadał z tego dywanika. No i wiadomo, dywanik można łatwo wyjąć i go po prostu wytrzepać. Naprawdę fajne, ciekawe rozwiązanie, ale dostałem do sześć dziewięć jeszcze dywanik welurowy, bo ja osobiście najbardziej lubię na dywaniku welurowym jeździć. Jeśli jesteście zainteresowani tymi dywanikami, to zapraszam do odwiedzenia strony Max Dywanik, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku. Po prostu zadzwonić do nich, czy napisać i na pewno wam zrobią dywanik do jakiego chcecie ciągnika. Już do większości ciągników mają dywaniki w ofercie, ale jeśli jakiegoś nie ma, to jak najbardziej są w stanie to wykonać.